Dzień dobry Państwu, Tomasz Szwejgiert na kanale Z Bańki. Szanowni Państwo, dzisiaj chciałbym Państwu powiedzieć o jednej bulwersującej sprawie dotyczącej pomówień i krzywdzenia syna pani premier Beaty Szydło, pana Tymoteusza Szydło. Wiecie Państwo, to co tutaj Państwu teraz pokażę, ja między innymi dlatego zwróciłem na to uwagę, bo dokładnie podobne czynności miały się dziać w mojej sprawie dotyczącej Pegasusa. Tak samo działała prokuratura i tak samo działo się w sprawach, które sąd nakazał prokuraturze prowadzić odnośnie ujawniania w internecie i przy okazji szkalowania mnie informacji ściśle tajnych ze sprawy sądowej i te informacje sprokurowane służyły do hejtu przeciwko mnie, mojej rodzinie. Taka sprawa się toczyła i pomimo tego, że sąd kazał wykonać wszystkie czynności, nie zrobiono nic, nie przesłuchano nikogo. A teraz Państwu pokażę ten mechanizm i pokażę Państwu, no niestety, ale to, że prokuratura Ziobry po prostu mija się z prawdą. Słuchajcie Państwo, wracamy do pana Tymoteusza Szydło. Czytam za Onetem. Śledztwo w sprawie Tymoteusza Szydło. Prokuratura podaje nowe informacje. Dochodzenie prokuratury w sprawie zniesławienia Tymoteusza Szydło trwa już kilka lat. Jednak śledztwo od dłuższego czasu stoi w martwym punkcie. Polska prokuratura wysłała już do Wielkiej Brytanii jedno ponaglenie w tej sprawie. Planowane są także kolejne monity, wynika z ustaleń Onetu. Nie mogę wykluczyć, że sprawa w końcu zostanie umorzona z powodu przedawnienia. Niestety w wielu podobnych przypadkach tak się kończy, nie ukrywa pełnomocnik Szydły, mecenas Maciej Zaborowski. W sierpniu 2019 roku ksiądz Tymoteusz Szydło poprosił biskupa o bezterminowy urlop. Wówczas jego prawnik wydał oświadczenie, w którym zdementował plotki, że powodem było spłodzenie dziecka. Adwokat zapowiedział także pozwy. Sprawą domniemanych oskarżeń wobec syna Beaty Szydło już kilka lat temu zajęła się warszawska prokuratura. Cały czas czekamy na międzynarodową pomoc prawną, zdradza nam pełnomocnik syna byłej premier Szydło. I teraz słuchajcie Państwo dalej. O Tymoteuszu Szydło, synu byłej premier, zrobiło się głośno w 2017 roku, Gdy przyjmował święcenia kapłańskie, został księdzem. W jego mszy prymicyjnej brali udział m.in. Tadeusz Rydzyk, Jarosław Kaczyński, a list gratulacyjny przesłał Viktor Orban. W sierpniu 2019 roku ksiądz poprosił biskupa bielsko-żywieckiego Romana Pindela o bezterminowy urlop. Wówczas jego prawnik Maciej Zaborowski wydał oświadczenie, w którym zdementował informacje na temat rzekomych przyczyn tej decyzji. Chodziło o obecne w przestrzeni publicznej sugestie, że powodem było spłodzenie dziecka. Prawnik zapowiedział, że wobec wszystkich, którzy rozpowszechniają kłamstwa o Szydle, będą kierowane pozwy cywilne. Jak informowały później media, Zaborowski faktycznie wysłał takie pisma, a sprawą zajęła się nawet prokuratura okręgowa w Warszawie. Dochodzenie prokuratury w sprawie zniesławienia Tymoteusza Szydło trwa już kilka lat. Postanowiliśmy sprawdzić, na jakim etapie jest sprawa i dlaczego prokuratura od lat nie ustaliła najważniejszych faktów. Międzynarodowe śledztwo w sprawie syna premier Szydło trwa kolejny rok. Prokuratura podaje powody. Jak podawały media, warszawscy śledczy, ścigając autorów internetowych wpisów o Tymoteuszu Szydło, bo to był hejt, wielki hejt na tego człowieka, zwrócili się o pomoc do Stanów Zjednoczonych i Wielkiej Brytanii. Było to możliwe dzięki mechanizmowi międzynarodowej pomocy prawnej, jednak od przeszło roku partnerzy w tych krajach nie przekazali w tej sprawie polskiej prokuraturze żadnych informacji, wynika z ustaleń Onetu. Ponieważ polscy śledczy do tej pory nie mają nowych ustaleń w sprawie możliwego znieważenia Tymoteusza Szydło, musieli zawiesić sprawę. Z uwagi na system prawa common law obowiązujący w obu krajach, nikłe są szanse wywarcia jakiegokolwiek wpływu na przyspieszenie odpowiedzi kierowanych przez organa ścigania państw działających w oparciu o system prawa kontynentalnego, tłumaczył nam rzecznik Prokuratury Okręgowej w Warszawie, prokurator Piotr Skiba. Jak udało się nam dowiedzieć, polska prokuratura wysłała już do Wielkiej Brytanii jedno ponaglenie w tej sprawie, drugie było planowane we wrześniu, ale finalnie do niego nie doszło. Zapytaliśmy, dlaczego śledczy zrezygnowali z możliwości przyspieszenia sprawy syna byłej premier. Aktualnie obciążenie referenta i brak jakiejkolwiek odpowiedzi od strony brytyjskiej sprawiły, że siły i środki pracy prokuratorskiej należało skierować na kierunki walki z przestępczością, rokujące szybszą reakcją. Czy ta sprawa jest nieistotna? Służb polskich i zagranicznych pozwalającą na realizację dyspozycji artykułu 2 KPK, tłumaczy prokurator Skiba. Zapewnia nas jednak, że referent, który prowadzi tę sprawę, bierze pod uwagę wysłanie kolejnych ponagleń.
Śledztwo w sprawie Tymoteusza Szydło zakończy się niepowodzeniem. Nie mogą wykluczyć, że sprawa w końcu zostanie umorzona. Kwestia tak długiej przewlekłości nie dziwi z kolei pełnomocnika Tadeusza Szydło. Sprawa od dłuższego czasu jest na takim samym etapie, to znaczy od dłuższego czasu nic się w sprawie nie wydarzyło. Cały czas czekamy na międzynarodową pomoc prawną i ta kwestia leży już po stronie brytyjskiej, relacjonuje w rozmowie z Onetem mecenas Zaborowski. Niestety zagraniczna pomoc prawna jest bardzo trudna i w praktyce możemy obserwować to chociażby na przykładzie głośnej sprawy związanej z ekstradycją Polaka z Dubaju. To jest co innego. Czekamy więc spokojnie na dalsze działanie prokuratury i władz brytyjskich, zapewnia znany prawnik, który w przeszłości reprezentował m.in. Daniela Obajtka czy Zbigniewa Ziobro. Wzięła pani Szydło nie tego adwokata. Pełnomocnik byłego duchownego nie kryje tego, że finał sprawy może być niekorzystny dla jego klienta. Nie mogę wykluczyć, że sprawa w końcu zostanie umorzona z powodu przedawnienia. Niestety w wielu podobnych przypadkach tak się kończy, tak jak i w moich. To nie jest pierwsze postępowanie w tym kraju, które tak wygląda i na pewno nie ostatnie, mówi panie mecenasie, w naszym kraju, nie w tym kraju. Tak. Nasz rozmówca nie chce się wypowiadać na temat tego, jaki powinien być finał tej sprawy. My zrobiliśmy swoje, czyli złożyliśmy zawiadomienie poparte odpowiednią argumentacją i dokumentami. Teraz odpowiednie organy są odpowiedzialne za dalszą weryfikację zgromadzonych informacji i odpowiednie decyzje procesowe. Dodaje mecenas Zaborowski. I tutaj, szanowni państwo, i tutaj dalej jest historia pana Tymoteusza Szydło, tych różnych brudów, jakimi skrzywdzono pana czy księdza Tymoteusza, nie wiem, czy jeszcze jest księdzem, czy nie. I wiecie państwo, w mojej sprawie, kiedy Citizen Lab stwierdził już tego drugiego Pegasusa, bo pierwszy już stwierdziła prokuratura, teraz już mówiłem państwu, że u mnie pierwszy Pegasus był założony od 7 listopada 2017 roku, a drugi w 2019 roku. I wiecie państwo, po tym, kiedy złożyłem to zawiadomienie do prokuratury, prokuratura odmówiła wszczęcia śledztwa. Sąd nakazał wszcząć śledztwo prokuraturze i wyszczególnił, co tam należy zrobić. I wiecie państwo co? Prokuratura przed końcem tego okresu, kiedy już zmieniał się rząd, chciała umorzyć to śledztwo. Znaczy zawiesić, przepraszam, chciała zawiesić, bo napisała, że oni się muszą zwrócić do Stanów Zjednoczonych z pytaniem właśnie o Pegasusa. I ja znowu zwróciłem się do sądu i sąd powiedział, że Można wykonać jeszcze inne działania i nie trzeba zawieszać tego śledztwa w związku z tym, że muszą się zwrócić do Stanów Zjednoczonych. No jak widzicie Państwo, śledztwo nie zostało zawieszone, śledztwo trwa, no, tym bardziej, że to śledztwo zostało połączone ze śledztwem, które zostało wszczęte w zasadzie no, za czasów już nowego rządu przez pana prokuratora Bodnara. Także to jest ta metoda zawieszanie i pytanie się w innych krajach. Przecież zrozumcie Państwo, tutaj skoro jest pytanie odnośnie tego, co się działo w internecie, u mnie też były śledztwa zawieszane, że podobno nie można, jest umarzane, że nie można było sprawdzić w internecie, kto ewentualnie stał za tymi działaniami bezprawnymi. U Janka też były takie śledztwa tak umarzane. I wiecie Państwo, no wszystko było okej. Tylko posłuchajcie teraz tego, bo dlaczego prokuratura nie wykorzystała narzędzia Hermes, które miała? Wiecie Państwo, bo publiczną tajemnicą jest to, że syna pani Beaty Szydło, pani premier Beaty Szydło, zaczęto dręczyć no wtedy, kiedy pani Beata Szydło no była niezadowolona z tego, że ją odwołano ze stanowiska premiera. Wiedziała, że otoczenie Jarosława Kaczyńskiego, Jarosław Kaczyński nazywa ją powiatową. Miała bardzo, bardzo źle się odnosili, ale pani Szydło miała rzeczywiście bardzo duże poparcie społeczne. Pamiętacie te wielkie ilości głosów oddanych na panią premier Szydło. Kaczyński musiał się z nią liczyć. Pamiętacie teraz to, gdzie Kaczyński absolutnie bał się tego puczu Szydło i rzeczywiście już próbował na tym zjeździe scaleniowym wcześniej z suwerenną Polską, bo były takie plany, żeby usunąć panią Beatę Szydło. Przestraszył się, już jej nie usunął. Był ten słynny pucz w Krakowie, prawda, gdzie nie był mianowany poseł Kmita, to pani Beata Szydło odpłacała Kaczyńskiemu za to, co się działo, bo pani Beata Szydło ma wiedzę, kto ją tak udręczył, wypuszczał te plotki, prawda? Może dokładnie nie mieć tych ludzi. A teraz ja się dziwię, dlaczego prokuratura tak robi, bo słuchajcie Państwo, ja Państwu przeczytam. Prokuratura Krajowa używała swojego Pegasusa. Miała kupić system Hermes. W 2021 roku, czyli już jeszcze podczas trwania tego śledztwa u pana Tymoteusza Szydło, kontrolowana przez PiS Prokuratura Krajowa miała kupić oprogramowanie szpiegowskie Hermes, które jest bardziej zaawansowane od Pegasusa, wynika z najnowszych ustaleń Gazety Wyborczej.
W obecnej kadencji Sejmu powstała komisja śledcza do zbadania przypadków inwigilacji Pegasusem, którego używały polskie służby zarządów PiS. Z informacji opublikowanych w poniedziałek przez Gazetę Wyborczą wynika, że nie tylko CBA dysponowało oprogramowaniem przeznaczonym do inwigilacji. Podobnym, ale bardziej zaawansowanym systemem miała w 2021 roku dysponować Prokuratura Krajowa, którą wówczas kierował zaufany człowiek Zbigniewa Ziobry Bogdan Święczkowski, obecny sędzia Trybunału Kulinarnego pani Przyłębskiej. Chodzi o system Hermes. Instaluje się w niższej warstwie systemowej, daje większe możliwości ingerencji w urządzenie. Hermes to kombajn. Pozwala ściągnąć dane z zatrzymanych w śledztwie telefonów i śledzić na bieżąco telefon. Czytamy w poniedziałkowym wydaniu Gazety Wyborczej. Hermesa można zainstalować osobie inwigilowanej, nawet gdy telefon jest wyłączony. Zgodnie z obowiązującym prawem prokuratura nie może samodzielnie prowadzić kontroli operacyjnej. Zadania te wykonują na jej zlecenie policja i służby specjalne. Zdaniem Gazety Wyborczej osoby z obecnego kierownictwa Prokuratury Krajowej o istnieniu i zakupie Hermesa dowiedziały się przypadkiem. Do prokuratury tej, czyli to nowe kierownictwo. Do Prokuratury Krajowej miały bowiem przyjść rachunek za abonament za korzystanie z systemu. Prokuratura Krajowa miała zakupić Hermesa wiosną 2021 roku za 15 milionów złotych, podaje Gazeta Wyborcza. Oprogramowanie służyło do inwigilacji polityków, urzędników państwowych, sędziów oraz prokuratorów podejrzanych o nielojalność wobec rządu Zjednoczonej Prawicy. No to chyba ten przypadek, nie? Mogli to sprawdzać. Chodzić ma m.in. o prokuratorów grupy Lex Super Omnia, a także sędziów krytycznych wobec poprzedniego kierownictwa Ministerstwa Sprawiedliwości. Zdaniem Gazety Wyborczej za negocjacje w sprawie zakupu Hermesa dla Prokuratury Krajowej miał odpowiadać mecenas Krzysztof Krełowski, były dyrektor Inspektoratu Wewnętrznego ABW oraz radca prawny Prokuratury Krajowej. Na pytanie Gazety o zakup Hermesa ówczesny prokurator krajowy Bogdan Święczkowski odpisał: w czasach, kiedy byłem prokuratorem krajowym, nie zakupiono żadnego oprogramowania szpiegowskiego. To jest nieprawda, bo już to zostało wykryte. Okazało się, że po tym, jak Polsce Izrael odebrał licencję na Pegasusa, to tej samej firmy NSO zakupiono ten system Hermes i korzystano z tego systemu Hermes. I wiecie Państwo, czyli jeżeli prokuratura dysponowała systemem, którym mogła sprawdzić, już nie mówię, że w śledztwach, które my z Jankiem żeśmy chcieli zainicjować, sąd im nakazał, żeby to sprawdzać, a oni nam kłamali, że nie ma takiej możliwości i przynajmniej w moim przypadku dwa razy chcieli zawieszać śledztwo i chcieli robić pozorowane ruchy i zadawać pytanie do Stanów Zjednoczonych, w drugim przypadku do Wielkiej Brytanii. Przecież jasnym jest to, że wymiar sprawiedliwości tamten, w którym służby specjalne mają różne systemy do inwigilacji telefonów, nie udostępni tych danych wrażliwych, prawda? Różnica jest tylko taka, że tam to się odbywa zgodnie z prawem i nie ma takiej prywacji jak u nas. System Pegasus tam nie funkcjonuje, jest zupełnie inna ustawa, inaczej to się wszystko dzieje. To jest ta różnica. Natomiast jak widzicie Państwo, to jest ta obłuda, te kłamstwa i dalej tak samo działającej prokuratury Zbigniewa Ziobro. A pana Tymoteusza Szydło jest mi szkoda, bo padł po prostu ofiarą kliki Jarosława Kaczyńskiego, bo to z tamtych okolic wyszły te wszystkie kwestie dręczenia pana Tymoteusza. Dlatego, że mama była niewygodna, to zaczęli atakować pana Tymoteusza i to takie rzeczy się działy. Pamiętacie Państwo te zdjęcia jednej pani z telefonu pana Marka Suskiego? Pan Marek Suski był potraktowany Pegasusem. No, pamiętacie Pegasusy, które były użyte wobec ludzi z PiS. No i później jak widzicie, Hermesy. Dopóki nie będzie zgody na to, żeby pokazać wszystkie osoby zaatakowane tą bronią Pegasus, to jest największy problem dla PiSu. Nie wiem, dlaczego pan minister Siemoniak nie chce pozwolić na pokazanie tej listy. Rozumiem, że z tej listy można ewidentnie usunąć osoby w zainteresowaniu wywiadu, kontrwywiadu. To pewnie mnie i Janka, bo oni to zrobią. Ale my i tak wiemy, że byliśmy, i tak już to wyszło. I wiecie Państwo, to jest największy problem właśnie dla PiSu i dla Ziobry, kogo oni śledzili. I zobaczycie Państwo, że to nie jest tak, że oni zwalą na sądy, że sądy w każdym wypadku wydawały zgodę. Spodziewam się, że tych przypadków było dużo więcej, szczególnie wobec Hermesa, którego prokuratura nie rejestrowała w sądach, że go używa. Hermesa używał między innymi były funkcjonariusz CBA, który w internecie funkcjonuje jako pani Emilia Kamińska, czyli pan Artur Chodziński. On te dane z tego Hermesa zbierał. Panie prokuratorze Bodnar, czy Dalej nie spróbuje pan przynajmniej w jakiś sposób wyczyścić tej stajni Augiasza? A pani premier Szydło, no to jak już widzicie, wiecie, dlaczego ma taką motywację, że jest tak nienawidzi Jarosława Kaczyńskiego. To jest jasne. Bardzo Państwu dziękuję za uwagę. Aha, przepraszam bardzo, chciałbym jeszcze Państwu zarekomendować Janka Pismo, Historia bez cenzury. I tutaj mamy Polonofobia Putina. Dlaczego rosyjscy tyrani nas nienawidzą? Mamy również tematy z okładki. Polonofobia Putina. Seksapilem w nazistów. Gwiazda kina podrywała hitlerowców dla polskiego ruchu oporu. Tajna historia gospodarki. Polskie zyski z Morza Czarnego. Sekret bogactwa Niemiec. Jak Berlin zbił fortunę. I tutaj Czarny Napoleon. Haitańska karykatura Bonaparte. Mnóstwo ciekawej lektury. Zapraszam Państwa serdecznie. Zapraszam Państwa również do tego, żebyście kupowali Choluba. Już niedługo będzie druga część. Bardzo serdecznie Państwa również zapraszam do uczestniczenia w moim Patronite. Tam otrzymacie Państwo kubki, koszulki, jakiś ekskluzywny dostęp do moich materiałów, czy jeszcze inne rzeczy, do których się zobowiązałem. Bardzo proszę o łapkę w górę. Dziękuję za uwagę. Do jutra.